Mówił, że jestem w relacji z jakąś siedemnastolatką, e, która mnie ciągle blokuje, odblokowuje. Prawdopodobnie chodziło mu o Iwonkę, ale Iwona ma dwadzieścia lat, a nie siedemnaście i nie jesteśmy w żadnej, e, w żadnej relacji. Same farmazony na mój temat. Nikt nie sprawdzi, nikt nie doczyta, a później gada głupoty. A Iwonka nie jest niestabilna emocjonalnie? Nie wiem, nie mam z nią ostatnio kontaktu. Wszystko się zgadza. No nie, nie wszystko się zgadza. Zresztą ja z nią nigdy nie byłem w związku, w żadnej relacji. Blokowała, odblokowywała co chwila. No to co? No niech sobie blokuje. Już nie gadamy od dłuższego czasu. Nie wiem, nie odpisuje mi w ogóle. Yy, pewnie sobie znajdzie innego faceta.
Huh? Huh?
W żadnej relacji. Nie gadamy od dłuższego czasu w ogóle. Yy, pewnie sobie znajdzie innego faceta. Innego faceta. Innego faceta. Innego faceta.
Huh? Huh? Huh?